Doberek, kolejny tydzień i kolejna duża wiadomość w lorze. Będzie o Lewiatance oraz o Eris. No i jak zwykle Immaru będzie dogryzał, więc bez zbędnego przedłużania. Zaczynamy od rozmowy z Immaru. Wyszydza nas, uważa, że Eris nie ma pojęcia co robi, a także próbuje przekazać nam, że schrzaniliśmy plan Savathun. Generalnie jest po prostu chamem jak zwykle.
Siemano, iskierki. Wracacie do świata tronowego? Liczycie na to, że Savathun zostawiła wam wskazówki, jak pokonać Xivu? Bo z tego, co widzę, Eris nie ma pojęcia, co robi. Nie wiecie, jak byście się pogubili bez planu Savathun. Nawet martwa jest sprytniejsza od was. Wszystko obmyśliła lata temu. Zabrać wędrowca i trzymać go w ukryciu przed świadkiem. I po kłopocie. Ale wy nie tolerujecie planów, które nie obracają się wokół was. I przypuściliście atak. Wyzwoliliście swojego drugiego wędrowca i umieściliście dokładnie tam, gdzie chciał świadek. No i teraz wszystko legło w gruzach. Dalej! Próbujcie przechytrzyć Savathun, gdy ona usiłuje naprawić szkody, które poczyniliście. Wędrowiec nie popełnił błędu, gdy wybrał rój. On tylko naprawił błąd, który popełnił, wybierając was.
Odbieramy nowe dostrojenie i latamy po świecie tronowym. Po tych porządkach lecimy wyjątkowo na terytorium poprzedniego sezonu. Ikora rozmawia ze Sloane oraz lewiatanką Ahsą. Okazuje się, że Eris, przeprowadzając rytuał i wzywając czerwie, spowodowała, że Ahsa też poczuła wezwanie i ona na nie odpowiedziała. Dzięki niej Eris może utrzymywać daniny. Jeżeli nie zdążą do pewnego czasu wykonać całej roboty, to Eris zostanie rojem na zawsze, a Ahsa zostanie spaczona.
Witaj, Sloane.
Witaj. Sądząc po odczuciach Ahsy, to nie jest przyjacielska pogawędka.
Niestety nie. Co wiesz o planie Eris?
Tyle, że ona i Ahsa są związane jakimś rytuałem roju. Byłam przeciwna, ale jak mówi Ahsa... Czasem, by pokonać naszych wrogów, musimy się nimi stać.
I to mnie martwi. Sloane, muszę z nią pomówić.
Nie. Ahsa dość już zrobiła dla straży przedniej. Ledwo... <gasps> Pomówię.
Związana umową, trzymane daniny, prąd
Pomagasz Eris utrzymać energię z danin.
niszczeje, pustoszeje, zwolnić na czas lub związanie bez końca.
Jeśli rytuał potrwa zbyt długo, Eris już zawsze będzie częścią roju.
A Ahsa zostanie spaczona, zmieniona w coś koszmarnego. Prędzej zetrę wieżę z powierzchni ziemi, niż pozwolę, by coś się jej stało.
To nie będzie potrzebne, Sloane.
Eris okazuje się, że nie wiedziała, że to się stanie, co w sumie wygląda trochę, jakby Immaru jednak miał rację, przynajmniej w części.
Strażniku, rozmyślałam trochę nad rozmową Ikory ze Sloane i Ahsą. Wiedziałam, że przyjęcie roju z przeszywającym wrzaskiem jego przemocy będzie udręką. Sądziłam, że jestem na to przygotowana. Długo żyłam w cieniu, a wrzeszczące koszmary roju wyglądały na wytchnienie od codziennych snów. Gdy wezwałam czerwie, wywołałam tylko rezonans. Ale Ahsa odpowiedziała. Chcę być żywym katalizatorem mojej przemiany. Ale jej ból jest prawdziwy i wielki. Ta transformacja miała być ryzykowna tylko dla mnie. Lecz czerpanie z cierpienia Ahsy, nie sądziłam, że przekroczę te granice. Strażniku, stój u mego boku, abyśmy wkrótce mogli o tych czynach zapomnieć. Nie stanę się czymś, czym nie jestem.
Dowiadujemy się, że bogowie czerwi czerpią moc z tego, co jest i tego, co może być, czyli tak naprawdę z każdej możliwości. Dalej mamy porównanie Ahamkar, czyli smoków życzeń, do bogów czerwi.
Bogowie czerwi czerpią energię z pomiędzy tego, co jest i tego, co być może. Z pomiędzy stanu faktycznego a możliwego. Gdy Rój zawarł swój nieszczęsny pakt z tymi czerwiami, zyskał nieśmiertelność oraz moc kształtowania świata według własnej woli. Niewiele istnień w tym wszechświecie czerpie moc z takiego źródła. Królowa Rafy uważa, że podobnie jest z Ahamkarami.
Smoki życzeń były zbyt niebezpieczne, aby istnieć.
Tak jak z Ivuarat. Przykro mi, że musiałam połączyć się z Ahsą. To była jedyna droga do osiągnięcia celu.
Przywołałam czerwie, a ona odpowiedziała.
Wiedziałaś, że tak się stanie.
Przy tego rodzaju mocy wszystko jest możliwe. Takiej więzi nie próbowano stworzyć, odkąd bogowie czerwi ułożyli się ze świadkiem. Być może wtedy Achsa ją odrzuciła, ale pragnienie zdominowania wszechświata swoją wolą jest wplecione w jej istnienie. Nie jest do tego ani zobowiązana, ani przymuszona, ani od tego uzależniona. Głębia nie leży w jej naturze. Lecz ja splotłam się z tym pragnieniem poprzez użycie larwy z kostura. Teraz ja posiadam jej moc.
To może zabić was obie.
Musimy podjąć to ryzyko.
Krótki tydzień, ale znów całkiem duże informacje, nawet w lorze. W czwartym rozdziale Księgi Rytuał Przejścia nazwanym Inwokacja jest wzmianka o tym, że Eris wezwała nie 3 czerwie, a 6. Akka, Zita, Sel, Achsa, Ora i Leis. Przez cały rozdział przekazywane jest to, jak Achsa się czuła. I to, że połączyła się z Eris, to było z jej chęci zemsty. A na końcu jedno zdanie. Dzięki swej więzi ze Sloane, Achsa wiedziała, że jest to coś, co ludzie nazywają przeznaczeniem. Ciekawe nawiązanie do tytułu. Tak jak mówiłem, nie jest to zbyt długi tydzień, jednak ta informacja o Achsie i Eris znaczy dużo. Teorię, że Eris może taka zostać, już miałem, ale jak widać dodali do tego jeszcze odliczanie, tylko nikt nie wie, na ile jest nastawione. No i to, że Achsa będzie spaczona, jest niespodziewanym wyciągnięciem wcześniejszego sezonu w tym wszystkim. Dziwnym jest dla mnie to, że Sloane nie chciała pomóc straży przedniej, być może aż tak się zmieniła, chociaż miałem wrażenie, że dalej jest tą samą zastępczynią. Tak samo z Lorek wyglądało to jak wypełnianie ciągłego obowiązku. Napiszcie, co wy o tym myślicie. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.